Miałem przed chwilą pstrąga potokowego, ale niestety zacząłem się zajmować kamerą i spadł. No, co zrobisz? Nic nie zrobisz. Widać, że głęboko siedzą w chaszczach. Branie bardzo bliskie, no nie miał gdzie się nawet wyszaleć. No nic, wiemy, że tutaj jest, jeszcze kiedyś po niego przyjdziemy. Witam wszystkich w nowym sezonie. Sezon rozpoczynam pstrągami. Wybrałem się nad małą rzekę. Pierwszy raz tu wędkuję, w sumie na tak aż małej rzece nigdy nie łowiłem. No i próbuję złowić jakiegoś pstrąga. Już tam coś połowiłem. Sprawdza mi się o taki prosty zestaw. Tu jest bardzo płytko. Ryby stoją w najgłębszych dołkach i delikatnie podając im przynętę można je złowić. Brania są różne, najczęściej bardzo delikatne, wiele ryb nie udało mi się zaciąć, ale cieszę się, że udało się coś połowić. A co złowiłem, zobaczycie w dalszej części filmu.
Tu też super miejscówka. O, było branie. Jest. <laughs> Też tęczak? Też tęczak raczej. A gdzie nasze polskie pstrągunie? O. I hopa. Niech zmyka. Fajna zabawa, troszkę większy może się trafi. Nie chcą, nie chcą. Opa. Wystraszył tamten. Zobaczymy, troszkę dalej rzucimy. Hop. O, piękny rzut. Był.
Był. Widzę, że one tak miejscami po kilka sztuk stoją. Czy może powtórzę. O, troszkę dalszy rzut. Ale... Jest! Aj, aj, aj! Z dna zassał. Zassał z dna. To już był troszkę chyba największy z tamtych. Trzeba być czujnym tu jak Indianin. O. O, już jakiś tam widziałem przepłynął. Wstążek. Powoli, powoli. No i gałęzi tutaj pełno. O kurde, ale rzut. Hej, był. Był. Czyli są tam, stoją przed przeszkodą. Puszczaj. Widać, że stoją. Już tam do... Oj, poszalałem. Aj, był. Ciężko je tam wciąć. Taka lekka przynęta. O. Może teraz się uda jakiegoś. No, mógłby 30 chociaż. Oj.
Nie, to już ich nie ma, tam tylko stoją. Bliżej. O, piękny rzut. Ale cwane już. Jeden ukuty to nie chce działać, ale my mamy czas. Jest. Ta, patyk. A pstrąga widziałem, że wychodził. Może teraz będzie łatwiej. Trzeba blisko przeszkody rzucić. Zejdę troszkę niżej, usiądę. Obróciło się. No muszę tam jakiegoś wyjąć. Najgorzej, że ja widzę te uderzenia, a wtedy człowiek odruchowo może i za szybko nawet zacina. Jest. <laughs> Walczak. Tęczak, tęczak, ale... O! Co to? Rozwiązało mi się wszystko. Oj, szkoda. No nie wiem czemu pękło, może, że ten... Jakoś o ten znaczy o tą główkę wolframową coś tam zahaczyło i wtedy się przetarł ten fluorokarbon. No szkoda, szkoda, bo węzełek widać jest i powinien wytrzymać. No i jak to wygląda? Haczyk ósemka Kamatsu, do tego główka wolframowa 5,5 mm. Wiążę to, żeby była pętelka i zakładam przynętę. Działa to jak czeburaszka, a jest chyba jeszcze mniej widoczne dla rybek. Już kiedyś tak się bawiłem. Teraz właśnie zapomniałem o Znaczy zapomniałem. No myślałem, że tu będę mógł sobie pozwolić na troszkę cięższe łowienie. Myślałem, że wody będzie naprawdę sporo więcej, no ale nie jest źle. O, pierw robię taką małą pęteleczkę. O, pokaż się. O, zostawiam. Nakładam kulkę wolframową. Może właśnie stoper powinien być. Ja mam bardzo delikatny fluorokarbon, ponieważ 0,16 i to było raczej przyczyną tego, że mi wszystko spadło. O, zakładam. No i co? Wiążę wszystko zwykłym węzłem jakimś tam zderzakowym. Bez <clears throat> cudowania. W robieniu zestawu tak to wygląda. Główka sobie swobodnie lata. Jeszcze sprawdzę węzełek. Powinno być ok. Mam nadzieję, że już nie będę miał takiej przygody. O, spłynął sobie ten pstrąg, bo go widziałem, tutaj sobie ustał. Mam nadzieję, że się szybko pozbędzie tej przynęty i będzie dalej tutaj męczył cierniki i inne zwierzątka żyjące w wodzie. Ewidentnie różowy kolor je pobudza. Próbowałem inne kolory, a tutaj o, i to tak sobie pracuje. Jest. Podczepiony. A ten to powalczy. O, i poszedł. Ale podczepiony był. Jest. O. Tego mu się uda wyciągnąć? Ale waleczny. Ale waleczny. O. I hopa. No już chyba największy. O. Taki tęczaczek. I niech znika do swojego królestwa. Ja już kończę wędkowanie. 3 godziny łowiłem. Co pochodziłem, to moje. Pozwiedzałem. No szkoda, że jedyny pstrąg potokowy mi poszedł, no ale zacząłem włączyć kamerę i no niestety tak bywa, blisko wziął. No nie miał gdzie się wyszaleć a był ładny, naprawdę piękne kolorki miał, warto by było go pokazać. Następnym razem wybiorę tu się pewnie w górę tej rzeki, zobaczyć inny odcinek. Te pstrągi potokowe, przynajmniej to Bardzo pochowane w skarpach, widać, że nie było ich gdzieś tam po środku rzeki, że podchodzą czy coś, żebym widział, że jakiś ucieka. Dlatego uważam, że one dzisiaj po prostu nie żerowały. Taktyka na lekko sprawdziła się. Na pewno wybiorę się na jeszcze inną pstrągową rzekę, na której jeszcze nigdy nie łowiłem. Tylko muszę zobaczyć, jakie tam pozwolenia trzeba wykupić. Was pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnych filmach. Cześć Wam!